W poprzednim filmie omówiliśmy zasady tworzenia liczb rzymskich, czyli konwertowaliśmy liczby arabskie na liczby rzymskie. Link do tego filmu dam poniżej. Tam też możecie znaleźć zasady tworzenia liczb rzymskich, wiedzieć, co może występować przed czym oraz ogólnie jak czyta się liczby rzymskie. W tym filmie zakładam, że już wiecie, co to jest I, V, X, L, C, D, M i nie będę tego tłumaczył, ale jeżeli jest to dla Was nowość, to zapraszam na początku do tamtego filmu. Na początek krótkie przypomnienie wykorzystania funkcji rzymskie. Dla większości przypadków funkcja ta jest bardzo prosta. Po prostu wpisujemy rzymskie oraz podajemy parametr. Parametr, czyli liczbę arabską. I koniec. Wtedy mamy 100% pewność, że liczba w ten sposób stworzona jest liczbą prawidłową, spełniająca wszystkie zasady tworzenia liczb rzymskich. Niemniej jednak Excel pozwala stworzyć liczby rzymskie w sposób uproszczony. Czyli na przykład zgodnie z zasadami liczba 499 może powstać tylko i wyłącznie w ten sposób, czyli CD, XC i 9, i X, czyli 400 to jest C, od 500 odejmujemy 100, następnie 90 XC, czyli od 100 odejmujemy 10 i następnie 9 od dziesiątki odejmujemy 1. I tak powstaje liczba 499. W uproszczonej wersji dałoby się też tą liczbę zapisać jako ID, czyli od 500 odejmujemy 1. I tak powstaje ID. Wydaje się to logiczniejsze i prostsze, ale jest to nieprawidłowe. Niemniej jednak od czasu do czasu używa się tego typu form liczb rzymskich w jakichś badaniach naukowych, czy też nawet w niektórych zapisach historycznych. Nie zawsze wszystkie zapisy historyczne są zgodnie z podstawowymi zasadami. Dlatego Excel taką opcję umożliwia. Z kolei odwrotna funkcja, czyli konwertowanie liczb rzymskich na arabskie, już tak naprawdę nie bada tego, czy liczba rzymska została stworzona w sposób prawidłowy, czy w sposób uproszczony. Tutaj na czerwono mam te liczby, te same liczby stworzone w sposób uproszczony, nie do końca prawidłowy. Jeżeli zastosujemy funkcję arabskie, podamy parametr, czyli liczbę, musi to być liczba rzymska, Przeciągniemy formułę do początku, to widzimy, że mamy w pierwszym przypadku dokładnie te same liczby co tutaj. Czyli przekonwertowanie liczb prawidłowych na arabskie daje nam liczby arabskie prawidłowe. Ale ten sam wynik uzyskamy, konwertując uproszczoną formę rzymskich liczb, czyli arabskie. Wybieramy teraz formę uproszczoną i mamy dokładnie te same liczby. Z kolei jeżeli znowu je przekonwertujemy na rzymskie, no to wiadomo, że uzyskamy tylko te z pierwszej kolumny, czyli prawidłowe. Jest to zgodne z pierwszą kolumną, czyli zgodnie z zasadami. Podczas tworzenia liczb rzymskich maksymalna liczba rzymska to jest 3999. Zgodnie jakby z zasadami nie ma większej liczby rzymskiej. Niemniej jednak w różnych zapisach historycznych znajdziemy takie zapisy jak MMMMI. Jest to i będzie to 4001. Ta liczba jest nieprawidłowa, ponieważ nie mogą być cztery takie same znaki obok siebie. Maksymalnie mogą występować trzy znaki obok siebie i może to być tylko X, I, C oraz M. Ta liczba z punktu widzenia klasycznego jest nieprawidłowa, ale da się ją przekonwertować na liczbę arabską. Z kolei ten zapis X, C z jakby podkreśleniem na górze jest to zapis prawidłowy. W różnych źródłach znajdziecie informację, że jeżeli nad liczbą daną, czyli w tym wypadku XC to jest 90, znajdziemy podkreślenie na górze, to jest tak, jakbyśmy tą liczbę pomnożyli przez 1000, czyli to nie jest 90, tylko 90 tysięcy. Z kolei IX, czyli 9, z daszkiem na górze, to nie jest 9, tylko 9 tysięcy. Czyli 99 999. Jeżeli spróbujemy taką liczbę przekonwertować na arabskie, no to niestety Excel sobie z tym nie poradzi. Czyli Excel już nie jest w stanie odczytywać tych podkreśleń górnych. Excel jest w stanie przekonwertować na liczby arabskie dowolny ciąg znaków, o ile nie jest dłuższy niż 256, składający się właśnie z tych podstawowych liczb rzymskich, czyli z I, V, X, L, C, D, M i tak dalej. Jeżeli wpiszemy tutaj już jakiś inny znaczek, który nie występuje jako cyfra rzymska G, to wyskoczy nam błąd. Jeżeli jednak tylko jest to jakikolwiek element liczby rzymskiej, to jak najbardziej możemy to konwertować. Czy konwertuje to prawidłowo, to nie wiem, w każdym razie taka możliwość istnieje. Czyli innymi słowy, to co jest jakby dla mnie ważne w tym i w tym, że konwertowanie z liczb rzymskich na arabskie nie do końca sprawdza poprawność danej liczby rzymskiej, czyli zarówno ta notacja, czyli IC, jak i ta notacja, czyli XC i X, zostanie przekonwertowana na liczbę 99, mimo że tak naprawdę tylko właśnie ta pierwsza jest prawidłowa, czyli tą uproszczoną formą Excel również przekonwertuje na liczbę arabską. Dziękuję.